Ekscelencjo, szanowny księże arcybiskupie, czcigodni prezbiterzy, bracia i siostry w Chrystusie Panu. Próbujemy w tym roku razem z Maryją przygotować się do jej przepięknego święta, do uroczystości Matki Bożej Częstochowskiej. I próbujemy uczyć się razem z nią nadziei, bo jest to rok jubileuszowy, rok nadziei. Zapraszam Was w tym momencie do takiej refleksji na temat nadziei na świętość. Maryja jest źródłem, jest przestrzenią, której możemy uczyć się wiele nadziei. Natomiast dzisiaj spróbujmy popatrzeć chociaż trochę na świętość. Przecież nazywamy ją Najświętszą Panienką. Mówimy codziennie i to nieraz Święta Maryjo. Bardzo często wspominamy o niepokalane serce. Mało kto nam na świecie kojarzy się tak ze świętością, jak się kojarzy Maryja. A z drugiej strony żyjemy już trochę lat i mamy takie poczucie, że czy jesteśmy lepsi? Czy to nie jest tak, że te grzechy powtarzamy, może nawet robimy gorsze? Że wcale nie wydajemy się może nawet bardziej święci od tych, którzy nie są tutaj w tym miejscu, ani może nawet nie wyznają wiarę w Chrystusa. Jak nabrać na nowo nadziei na świętość i jak uczyć się świętości od Maryi? Pozwólcie na, na siedem myśli. Po pierwsze, kiedy Maryja w Nazarecie spotyka się, czy dostaje słowo na temat Jezusa Chrystusa, na temat Syna Bożego, kiedy przychodzi anioł i mówi, że zostanie matką, to pierwsze zdanie tego spotkania brzmi Haire, kecharitomene, Haire Mariam, kecharitomene, witaj Mario, łaski pełna, zdrowaś Mario, dzień dobry Mario, jakkolwiek byśmy tłumaczyli. Ale niesamowite jest, jest to, że anioł wita ją słowami kecharitomene, pełna łaski, napełniona łaską, napełniona wdziękiem. Jesteś tą, która jest łaski pełna. Byśmy powiedzieli, jesteś tą, która jest świętą. I pierwszą rzecz, którą trzeba sobie ciągle uświadamiać, to to, że my jesteśmy święci. To jest sprawa, która jest bardzo zapomniana przez nas, ale my jesteśmy święci. Jesteśmy święci zwłaszcza na mocy Chrztu Świętego. I to jest niesamowite, że w Nowym Testamencie, w wielu listach święty Paweł mówi do swoich adresatów o tym, że oni są święci, chociaż zna doskonale ich grzechy. W drugim liście do Koryntian pisze, pozdrawiają was wszyscy święci. I to nie jest mowa o zmarłych, ale o chrześcijanach.
W tym samym Koryncie, który, no, święty można powiedzieć po ludzku do końca nie był. Działy się takie rzeczy, jak mówi pierwszy list do Koryntian, które się nawet wśród pogan nie zdarzają. Pozdrawiają was wszyscy święci, zwłaszcza ci z domu Cezara. Pisze do Filipian. Święty to było normalne słowo, tak jak normalnym słowem jest Polak. Czy jesteście Polakami? Powiecie tak. Czy jesteście katolikami? Powiecie tak. Czy jesteś matką czy ojcem? Wielu z was powie tak. Czy jesteś księdzem, siostrą zakonną? Tak. Czy jesteś święty? Każdy powinien powiedzieć no tak. A my mamy jakiś taki opór, no nie, no tak święty to ja po prostu może nie jestem. Skąd się w nas to bierze? Wróćmy dzisiaj do domów. Powiedzmy tym, z którymi mieszkamy, jesteś święty. Albo co usłyszałeś? Usłyszałem, że jestem święty. I jesteśmy święci. Jesteśmy święci Jego świętością. Jesteśmy święci świętością, którą dostaliśmy na Chrzcie Świętym. Jesteśmy święci przez to, że jesteśmy wybrani. I tak jak jesteś pewny, że jesteś Polakiem, że jesteś tutaj obecny, że masz taką czy inną płeć, że masz tyle lat, bądź pewny, że jesteś święty. Kecharitomene, że jesteś święty. Całkiem inaczej myśli się o świętości, całkiem inaczej ma się nadzieję na tą świętość, jak ja wiem, że jestem. A my trochę to tak nieraz to czujemy, jak ci Polacy, którzy w Ameryce mieszkają od wielu lat, niby mają obywatelstwo amerykańskie, ale ciągle czują się obco, ciągle czują się nie na swojej ziemi. My mamy obywatelstwo świętości. Nasza ojczyzna jest w niebie, a jednak gdzieś ciągle czujemy się, jakbyśmy nie byli u siebie. Po drugie, nie tylko jesteśmy święci, ale jesteśmy powołani do świętości. To jest absolutnie nasz cel. I Maryja nie mówi do anioła, wszystko w porządku, ja jestem łaski pełna, co mi trzeba więcej? Jeśli jestem kecharitomene, jeśli jestem pełna łaski, co mi trzeba więcej? Ona słucha anioła i na końcu powie, oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Ona całe życie podporządkuje temu, niech będzie tak, jak chce Pan Bóg. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Chodzi o to, żeby to była moja, żeby moja wola była wolą Pana Boga. Żeby to nie była moja wola, ale żeby to była Jego wola. Na tym polega świętość. Na tym polega świętość. Maryi się to udało w sposób doskonały. My to robimy, ale to jest nasz cel, żeby mieć taką świadomość, że mamy cel, tak jak niektórzy mają cel, żeby wybudować dom, albo mają cel, żeby skończyć studia, albo mają cel, żeby zbudować kościół, albo, albo po prostu udać się tam czy gdzie indziej na wakacje, to żeby mieć taki jasny cel. Nam w życiu chodzi o świętość. Nam nie chodzi o przebiedowanie, nam nie chodzi o po prostu przesiedzenie, ale chodzi nam o to, żebyśmy wszystko robili w tym kierunku, żeby być świętymi.
Kiedyś tak mówię, do mamy się uśmiecham, mamo, fajnie, że będziesz świętą, a, a moja mama mówi, e, świętą to ja nie będę. Ja mówię, no nie mów tak, bo tylko święci będą w niebie. Mówi, no w niebie to bym chciała być, ale to święta, no to niekoniecznie. Nie, no my chcemy, my musimy chcieć być świętymi. My musimy mieć tą mieć i, i wizję czy ideę, że ja chcę, żeby w moim życiu wypełniła się wola Boża. Kiedyś w, w Krościenku w dwutysięcznym roku, byłem dwa lata księdzem, poproszono mnie o to, żebym napisał taki tekst na temat jednego z drogowskazów ruchu Światło Życie, Jezus jest Panem. Ja mówię, że nie napiszę tego tekstu, bo Jezus nie jest moim Panem. Te panie mówią, no proszę księdza, no ale jak to Jezus nie jest Panem, przez ksiądz jest księdzem, to jak to Jezus nie jest Panem księdza? Ja mówię, ja bym bardzo chciał. Ja bym bardzo chciał, ale nie jest. Ja to, ja to widzę zwłaszcza na modlitwie. Jak ja się modlę i Pan Bóg mnie wysłuchuje, no to ja jestem zadowolony, to chwalę Pana. Chwała Panu, uwielbiajmy Bogu, jak dobrze być księdzem, jak dobrze być wierzącym. A kiedy Pan Bóg mnie nie wysłuchuje, to ja się dąsam, to ja się gniewam, to ja się denerwuję. Jak ja traktuję Pana Boga? Ja Pana Boga traktuję jako wszechmogącego sługę. Masz mi dać zdrowie, masz mi dać dzieci, masz mi dać pracę, masz mi dać pieniądze, masz mi dać takiego księdza, albo taką siostrę, masz mi dać to czy tamto, a jak nie, to stracę wiarę, nie będę chodził do kościoła. Co to jest? To nie jest świętość. Świętość to jest to, że człowiek chociażby się pocił krwawym potem, to będzie mówił: Ojcze, zabierz ode mnie ten kielich, ale nie tak jak ja chcę, ale tak jak Ty. To fiat Maryi, to genialny fiat tej kilkunastoletniej dziewczynki pokazuje to, na czym polega świętość. Każdy z nas ma swoją wolę, każdy chce rządzić po swojemu, to jest normalne, jesteśmy ludźmi. Każdy z nas ma swój rozum, można powiedzieć, swoje emocje. Ale na tym polega chrześcijaństwo, na tym polega Ewangelia i na tym polega dojrzewanie do nowego człowieka, że chcemy być święci. Bo wiemy, że tylko wtedy przekroczymy wszystko, że wtedy będziemy w pełni sobą, że wtedy doświadczymy nowego życia, nowego nieba, nowego świata. Przecież nie chcemy być tylko homo sapiens, który się urodził i umarł. Chcemy być obywatelami nieba, którzy żyją nie tylko na ziemi, ale będą żyć na wieki wieków, święci, nieskalani, przed Jego obliczem. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, jak mówi święty Paweł w liście do Efezjan, abyśmy byli święci, nieskalani przed Jego obliczem. W jakim sensie Maria daje nam jeszcze nadzieję na świętość? Ona bardzo przypomina nam o czymś, co można nazwać siłą początku albo nadzieją początku. Wiemy z nauki Kościoła, wiemy z dogmatyki, wiemy z objawień, że Maryja jest niepokalanie poczęta.
Od pierwszej chwili poczęcia swojej Jezus Chrystus przez specjalną łaskę i przywilej Boga Wszechmogącego, ze względu na zasługi Jezusa Chrystusa, Zbawiciela rodzaju ludzkiego, została zachowana nietkniętą od wszelkiej zmazy grzechu pierworodnego. tysiąc osiemset pięćdziesiąty czwarty rok, ale przecież wiara ta w Kościele była od, od wieków. Wiara w to, że Maryja w jakimś sensie zaczyna nową historię ludzkości. Tak jak Ewa i Adam, którzy, którzy przecież nie urodzili się w grzechu pierworodnym. Tak Ewa rodzi się bez grzechu pierworodnego. Zaczyna nową historię, żeby pokazać, że można, że można być wiernym Panu Bogu. I Maryja niepokalanie poczęta jest dla nas taką nową nadzieją, która mówi: popatrz na mój początek, tam się to wzięło wszystko, z tej niesamowitej łaski Boga, łaski można powiedzieć początku. Nie jesteśmy niepokalanie poczęci, ale mamy łaskę Chrztu Świętego. Łaskę Chrztu Świętego. Wiecie, z jakim wzruszeniem zawsze patrzę na te szatki, które, które mam jeszcze z własnego Chrztu Świętego z dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Jak trzymam w dłoni świecę, którą rodzice trzymali w czasie Chrztu Świętego, a którą potem trzymałem w czasie pierwszej komunii, która mi przypomina o tym, że pięćdziesiąt dwa lata temu zostałem dzieckiem Boga. Jakie, jaka to jest niesamowita łaska początku, którą dokonuje się w czasie każdej spowiedzi. Że wychodząc z konfesjonału zdaję sobie sprawę, że jestem święty. Jesteście święci. Chodźmy do spowiedzi. Nie rezygnujmy z sakramentu pojednania. Cieszmy się niesamowicie tym darem, że zostały mi odpuszczone wszystkie grzechy. My za bardzo mało wierzymy w to, że Bóg jest wszechmogący i że może zabrać te grzechy. Że On jest miłosierny, że On chce zabrać te grzechy. Że Jemu zależy na nas, dlatego zabiera te grzechy. Gdzieś tam mentalnie one w nas siedzą. Nieraz wypominamy najbliższym grzechy jeszcze nie wiadomo sprzed ilu lat. A chodzi o to, żeby, żeby wracać do tego początku, powiedzieć, są początki, które dają nadzieję. Tak, zgrzeszyłeś. Byłeś synem marnotrawnym czy córką marnotrawną, ale wróć do Ojca, zacznij od nowa. Ta piosenka Ciągle zaczynam od nowa naprawdę jest genialna, bo pokazuje, że no nieraz się naprawdę człowiek może, może się ubrudzić grzechem. Nieraz może zostać zdeptany przez grzech, ale jest nadzieja na początek, na to, że znowu mogę zacząć od nowa. Po czwarte, jest coś takiego w Maryi, co by można nazwać spojrzeniem przede wszystkim na dobro.
Bo świętość to jest dobro, to jest dobro. Jak mówi święty Paweł w liście do Kolosan, jako wybrańcy Bożej, święci umiłowani, obleczcie się w serdeczne współczucie, w dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem, jeśli by ktoś miał coś do zarzucenia drugiemu, jak Pan wybaczył wam, tak i wy. I może za mało mamy tych elementów z życia Maryi, żeby mówić, że jest ona dobrą w szczegółach. Ale wszystkie te momenty, które są, widzimy, no to jest dobry człowiek. I to jest człowiek, który zwraca uwagę na to, co jest dobre. Przecież mogłaby upominać apostołów, mogłaby zwracać na uczniów, że mogliby być lepsi. Mogłaby po prostu narzekać, jak Judasz narzekał na pewne rzeczy, czy na inne. Mogłaby, mogłaby szemrać, jak, jak, jak szemrali faryzeusze. Ale jest coś w niej niesamowitego, co, co, co charakteryzuje ludzi świętych, że człowiek święty widzi przede wszystkim dobro. I stworzył Bóg i widział, że to było dobre, że to było bardzo dobre. Kiedy Jezus, jej syn, przechodził w Jerycho, o czym pisze w dziewiętnastym rozdziale święty Łukasz, i widział na drzewie celnika Zacheusza, mógł zareagować inaczej. Mógł powiedzieć, o, to jest współpracownik z Cesarstwem Rzymskim, to jest wielki grzech współpracować z zaborcą. Mógł powiedzieć, o, to jest pewno złodziej, bo to celnicy bogaci to pewno się nakradli, że mają pieniądze. Ale Jezus mówi do niego, Zacheuszu, zejdź z drzewa, chcę być dzisiaj z tobą w domu. I on jest tak zszokowany, że ja, grzesznik, ja, człowiek, który po prostu odrzucony przez innych, który nawet na drzewo po prostu muszę wyjść. Nie tacy grzesznicy siedzieli w pierwszych rzędach tutaj na Jasnej Górze, w sektorach po prostu zerowych wipowskich. A on, zwierzchnik celników, jedna z najważniejszych po prostu postaci w Jerycho, musi wychodzić na drzewo. Jakbyśmy się uśmiali, jakbyśmy widzieli prezydenta jakiegoś związku czy miasta siedzącego czy wiszącego na drzewie, żeby zobaczyć papieża. Niewiarygodna scena. Ale on jest tak ucieszony, że Jezus go traktuje po dobroci, że w domu mówi, połowę majątku rozdaję ubogim, a jeśli kogoś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. W życiu biedacy nie dostaliby pieniędzy, gdyby Jezus nie potraktował Zacheusza po dobroci. W życiu skrzywdzeni nie zostaliby w jakim sensie wynagrodzeni, gdyby Jezus go nie potraktował po dobroci. Przecież ta zasada, o której uczyliśmy się w seminarium z duchowości, zasada dziurawego obrusa, ona jest ciągle ważna, że jak masz dziurawy obrus na stole i chcesz go podnieść do góry, to nigdy nie chwytasz za dziury, ale chwytasz za to, co jest całe. A my mamy jakąś taką przedziwną zasadę, że ciągle się czepiamy dziurnie. A znowu skłamałeś, a znowu byłeś nie w porządku, a znowu jesteś taka, a znowu to i mówimy, ty, on się nie poprawia. No chwytamy całe życie za dziury i dziwimy się, że ktoś się po prostu nie poprawia.
Ja wiem, że można po prostu narzekać, powiedzieć, czemu tutaj nie ma dwadzieścia tysięcy mieszkańców Częstochowy, ale można popatrzeć na to dobro, powiedzieć, jesteście bracia i siostry, jest was więcej niż było w wieczerniku razem z Maryją. I ten wieczernik dał początek Kościołowi, który ma dzisiaj dwa miliardy chrześcijan. Bogu za was dzięki. Nie narzekać na tych młodzieńców, którzy stoją po prostu pod lipą przed na mszy świętej, ale powiedzieć Bogu dzięki, że doszedł aż do lipy. Nie narzekać na to, że twój mąż chrapie, ale sobie powiedzieć, Boże, no dziękuję Ci, że jeszcze mam słuch, nie? Bo mogło być gorzej, nie? Albo <laughs> dziękuję Ci, że mam męża, bo są takie, co w życiu nie usłyszą chrapania, nie? Ja wiem, że tak troszeczkę może żartem, ale żebyśmy, żebyśmy załapali trochę ten, ten kontent, że tą ideę, że bardzo ważną rzeczą jest skupić się na tym, co dobre. Naprawdę na tym, co dobre, a nie całe życie po prostu jątrzyć i wytykać i, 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 i deptać i po prostu i dziwić się, że ktoś się nie nawraca. Zobaczyć dobro. Po piąte, Maria jednak depcze głowę węża. To nie jest tak, że ona mówi nie ma wężów, ale depcze w głowę węża. I ten przepiękny obraz Maryi depczącej głowę węża ze wzrokiem skierowanym w niebo pokazuje, że ze złem walczyć trzeba. Że ze złem walczyć trzeba, ale robić to tak, jak, jak robił Jezus, który wyrzucił złego ducha z człowieka, ale nie wyrzucił człowieka z synagogi, nie? Który wyrzuca zło, ale zachowuje człowieka. Który skupia się też przede wszystkim na, na grzechach, które, które są w innych, ludzi, w innych ludziach, jeżeli te, jeżeli te grzechy czy to zło po prostu szkodzi społeczeństwu. Ale przede wszystkim, czy najpierw zacząć po prostu od siebie. Maria tak, jest niepokalanie poczęta. Można powiedzieć, nie musi zaczynać od siebie, ale przecież my doskonale wiemy, że ten nasz wielki problem polega na tym, że my ciągle myślimy, że grzech ciężki to robią, to robią inni, a grzechy lekkie to są po prostu moje. Że my ciągle się skupiamy gdzieś, można powiedzieć, na, na cudzych grzechach, nie na swoich. Jakby zapominamy o tym, że trzeba deptać głowę węża, ale mojego węża, nie? A nie ciągle opowiadać o wężach całego świata. A my zamiast deptać głowę własnego węża, to my byśmy go najlepiej po prostu udomowili, jeszcze zrobili z niego cyrk. Ja i mój wąż, nie? Są rzeczy w naszym życiu, które może z tą nowenną trzeba zakończyć. Są sprawy w naszym życiu, którym trzeba powiedzieć dość. Są grzechy, które ciągły się w naszym życiu przez lata i miesiące, a które trzeba tu zostawić u Pani Jasnogórskiej i powiedzieć: proszę Cię, Matko Najświętsza, zdepcz mocą swojej, swojej stopy, zdepcz, bo ja już może po prostu nie potrafię. Ale żeby to zdeptać po prostu, zwłaszcza to, co najbardziej niszczy nasze życie, naszą rodzinę, nasze kapłaństwo, nasze powołanie zdeptać. Żeby się nie zajmować nieraz grzechami, które, które są, ale, ale naprawdę może nie są aż tak ważne.
Wielki Piątek kiedyś w Maniowach, za czterdzieści lat temu, świętej pamięci ksiądz prałat, proboszcz, przejeżdża samochodem, patrzy, a, a tu po prostu pijany człowiek leży w rowie. Więc zatrzymał się tym samochodem, wstaje, podchodzi do niego, mówi: człowieku, przecież dzisiaj jest Wielki Piątek, co się z tobą dzieje, nie? A on tak wstaje i mówi: księże proboszczu, ale mięsa nie jadłem. I to tak my byśmy całe życie tak po prostu skupiali się na tym, co, co może jest ważne. Ale to, co najważniejsze, gdzieś zostawiali. Trzeba zdeptać głowę węża. Ale prawdą też jest, niech to będzie szósta myśl, że w jakimś sensie może się okazać, że z tymi grzechami trzeba żyć. Trzeba żyć jak Maryja z apostołami, z Piotrem, który, który będzie się zapierał Jezusa, który może nie do końca nawet będzie się umiał zachować przy świętym Pawle, z uczniami, którzy uciekną od krzyża. Trzeba będzie żyć. Trzeba będzie żyć. To jest trudna prawda, bo czasem jest tak, że ten grzech zaczyna stawać się krzyżem, że my mniej w życiu może mamy nawet grzechów, co mamy krzyży. Że są pewne sytuacje, których po prostu no nie można przeskoczyć, nie? Czy nie można w tym momencie zdeptać, nie? Czy nie można w tym momencie ze sobą zwalczyć, czy w innych? I trzeba nauczyć się w jakim sensie też żyć. I Maryja jakoś, jak patrzymy na Ewangelię, czy dzieje apostolskie, czy jej towarzyszenie Kościołowi na początku, gdzie były różne też trudności czy sprawy, uczy nas też tej cierpliwości również wobec grzeszników. Też cierpliwości wobec grzeszników. Nie chciałbym, żebyście po prostu mnie źle zrozumieli, ale są takie sprawy, z którymi może sobie nie poradzimy do śmierci. Są takie grzechy, z którymi będziemy się może spowiadać do śmierci. Nieraz mówicie w konfesjonale, proszę księdza, ciągle mam te same grzechy. Aż chciałoby się powiedzieć, no Bogu dzięki, że nie wymyślasz nic nowego, nie? Bogu dzięki po prostu, że nie kombinujemy. Nas bolą te sprawy, że one się nie zmieniają. Nieraz od dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu lat. To bardzo nas uczy pokory. To bardzo każe nam wracać do Chrystusa Miłosiernego. To bardzo każe nam mieć też jakąś cierpliwość wobec cudzych grzechów. Bo jeżeli ty nie potrafisz sobie poradzić ze swoimi, jeżeli, jeżeli nie potrafisz się podnieść z takiego czy innego grzechu, to spróbuj zrozumieć, że ten drugi też może mieć taką trudność. Że on może by bardzo chciał, że on może się bardzo spowiada, że on może ma bardzo dobre postanowienie, ale nie potrafi, po prostu nie potrafi. Albo ciągle nie widzi swojego grzechu, jak ty ciągle pewnych swoich grzechów nie widzisz. To jest tajemnica nieprawości, to jest tajemnica tego łez padolu, które mówi, święci, bezgrzeszni, totalnie będziemy w niebie.
Tam będzie miejsce, gdzie już nie będzie ani zła, ani bólu, ani również grzechu. A tu w jakimś sensie trzeba zrozumieć, choćbyśmy jak bardzo się starali deptać tę głowę węża, choćbyśmy jak bardzo starali się chodzić do spowiedzi, to do końca życia będziemy mówić: moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. I w tym sensie ostatnią myśl, z którą chcę się podzielić, to to, że Maryja jest jakimś takim, nie chcę nazwać buforem, ale naprawdę takim źródłem, takim sercem, taką matką, do której zawsze człowiek może się uciec. Stąd mówimy ucieczka grzeszników. Benedykta Reniculer, dziewczynka siedemnastoletnia, mieszkająca w Saint-Étienne-le-Lac we Francji na przełomie siedemnastego osiemnastego wieku, przez pięćdziesiąt cztery lata doświadczała objawień Matki Bożej, która jej powierzyła misję wybudowania świątyni, świątyni miejsca pojednania i przygotowania grzeszników do sakramentu pokuty. Stamtąd bierze początek potem wezwanie ucieczko grzeszników, ucieczko grzeszników, które przecież i my powtarzamy nie tylko w pieśniach, gdzież my, o Matko, ach, gdzie pójdziemy i gdzie ratunku szukać będziemy. Twojego ludu nie gardź prośbami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Żeby nawet w najgorszej sytuacji, jak się nam nawet największe draństwo zdarzy, nawet jeżeli spotkamy się z sytuacjami, które są no nie do pojęcia, kiedy po ludzku będzie człowiek chciał myśleć o zemście i nie wiadomo jakim odwecie, albo będzie myślał, nie daj Boże, o odebraniu sobie życia z powodu tego draństwa, które zrobił, to żebyśmy nigdy nie bali się przyjść do Matki, żebyśmy nigdy nie bali się przyjść do ucieczki grzeszników. Wiem, że już coraz mniej śpiewamy te słowa pieśni, lecz kiedy ojciec rozgniewany siecze, szczęśliwy kto się do matki uciecze. Ale ja myślę, że każdy z nas rozumie, że Bóg jest miłością. Każdy z nas rozumie, że Jezus jest miłosierny i do Niego możemy przyjść. Ale też każdy z nas dziękuje Bogu za tę łaskę, która sprawia, że mamy takie poczucie, że cokolwiek na świecie się stanie, to możemy przyjść do, do naszej Pani, do naszej Matki, bo ona jest ucieczką grzeszników. Jesteśmy święci i będziemy wszystko robić, żeby być święci, bo naszym celem jest świętość. Ale niech żaden grzech nie zabije w nas nadziei, ale niech nas popcha prosto w stronę Maryi, ucieczki grzeszników. Amen.